Cześć, tu Kasia Sielicka, Angielski w pracy z humorem. Dziś wpadam pokazać Ci, jak wygląda mój system rezerwacji zajęć online. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, jeśli prowadzisz własne zajęcia, to zobaczysz, jak łatwo można to zorganizować. A jeśli myślisz o zarezerwowaniu lekcji ze mną, to też zobaczysz, jak łatwo to zrobić. W ogóle do tego systemu skłoniło mnie umawianie się z lekcjami. Zawsze jest problem. Kasia, czy jesteś wolna we wtorek o 17? Takiego SMS-a dostawałam. Nie, nie jestem wolna we wtorek o 17, we wtorek mogę o 16 albo o 18. I SMS zwrotny, a nie, to nie mogę, a w środę o 16? Nie, w środę o 16 nie mogę, ale w środę mogę o 14, o 18 i o 19. Nie, to nie mogę, w tą środę nie mogę, ale w następną stronę będę, w środę będę mogła i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz mam jeden prosty system. I jak ja to ogarniam? Zobacz, jak się to robi. Ja się spróbuję przełączyć. Jak się przełącza? Jak się przełącza na inny typ nagrywania?
Dobra, to była chwila paniki, <laughs> ale znalazłam, jak się przełączę na inny tryb nagrywania. Okej, więc ja korzystam z Calendly, ponieważ jest bezpłatne, jest ok jak na moje potrzeby. Brakuje mi tam jednej funkcji, brakuje mi ustawiania odstępów między lekcjami, więc muszę ręcznie to robić. Ale jest ok. Więc tutaj mam link do moich lekcji, język angielski, konsultacje dla biznesu. I tutaj mam taką opcję copy link, więc sobie go kopiuję i tylko tego linka wysyłam słuchaczom. Więc wkleję go, zobaczysz, jak to wygląda od strony słuchacza. Okay? Dostajesz taki system rezerwacji. Tutaj jest o mnie, czas trwania, możesz wybrać dowolny temat tej lekcji, czy to normalna lekcja, czy rozmowa o pracy po angielsku, czy coś innego. I tutaj po prawej jest wybierz datę i czas. Okay? Dziś mamy 12 kwietnia, na dziś już nie ma nic wolnego, ponieważ ustawiłam 24-godzinny okres wyprzedzenia, żeby się nie okazało, że jestem na mieście i o, za 15 minut mam lekcję. Nie zdążyłabym. Ale zobaczmy na jutro. Jutro jest środa, 13 kwietnia. Ok? O, i mamy dostępne godziny tutaj od 12. Ok? Widocznie jakieś mam lekcje rano, ale 12, 12:15 jest dostępna. Ok? Jest dostępna 20, 21 nawet. Ok? Zobaczymy, co jest w sobotę dostępne. O, w sobotę są od 9 terminy do 16, też możesz sobie wybrać. Tutaj w piątek też jest całkiem sporo, o nawet 7:45 jest wolna w najbliższy piątek. Zwykle nie jest, okay? Więc warto skorzystać. Ok, masz godziny poranne, popołudniowe, wieczorne do wyboru i klikasz sobie termin. Ok, na przykład zróbmy tutaj piątek 7:45 i klikasz potwierdź, confirm. Tutaj wpisujesz swoje dane, imię, nazwisko, adres e-mail.
I potem, jak już to wpiszesz i zaplanujesz to wydarzenie, to dostajesz maila potwierdzającego. Możesz sobie to wydarzenie dodać do swojego kalendarza Google Outlook i to, co jest najlepsze, u mnie automatycznie to się dodaje do mojego kalendarza Google, do mojego prywatnego kalendarza Google, który jest z tym połączony. I wtedy masz gwarancję, że już nic innego się wtedy nie zaplanuje i masz też gwarancję, że on nie zaplanuje lekcji bez, jakby wtedy, kiedy się dubluje z moją lekcją. Okay? Więc jest fajnie, dostajesz też link do anulowania, jeśli potrzebujesz, do przełożenia, więc jest bardzo fajnie. Ja <clears throat> chętnie korzystam, moi uczniowie też chętnie korzystają. Więc zastanawiam się, czy stosujesz takie rozwiązanie, jeśli nie, to dlaczego? Może masz jakieś inne, które możesz polecić. Daj znać.